Modlę się, aby wszyscy członkowie rodziny Syjonu, którzy uczestniczyli w wydarzeniu upamiętniającym Dzień Nowego Jeruzalem w 2024 roku, zawsze byli napełnieni błogosławieństwem ducha świętego Ojca i matki. Ten rok jest rokiem radosnym, ponieważ Kościół Boga obchodzi swoją 60. rocznicę. A niebiański ojciec i niebiańska matka dali nam ten cenny czas na wspólne upamiętnienie Dnia Nowego Jeruzalem. Patrząc wstecz na ostatnie 60 lat, widzimy, że w 1918 roku Chrystus Ansanchon przyszedł na tę ziemię, aby zbawić swoje dzieci. A w 1948 roku, w wieku 30 lat, został ochrzczony i rozpoczął proroczą podróż, aby wypełnić proroctwo Dawida. Następnie, w 1964 roku, oficjalnie ustanowił Kościół Boga, używając oficjalnej nazwy Kościół Boga jako szyldu. Dzieło Ewangelii, które trwało od 1948 roku, doprowadziło do założenia Kościoła w 1964 roku, a teraz świętujemy jego 60. rocznicę. W ciągu ostatnich 60 lat było wiele wydarzeń. Po tym jak Ojciec Chrystus Ansanchon wstąpił z tej ziemi w 1985 roku. Wypełniwszy 37-letnie proroctwo o tronie króla Dawida, niebiańska matka prowadzi i szerzy te Ewangelie. Ten rok jest 39 rokiem. Rzeczywiście minęło dużo czasu. Do tej pory Kościół Boga ustanowił ponad 7800 syjonów w 175 krajach, a około 3 milionów 700 tysięcy zagubionych braci i sióstr powróciło do syjonu. Niebiańska matka z niecierpliwością czeka na swoje dzieci syjonu, które jeszcze nie wróciły do syjonu prawdy. Ponieważ wszystkie dzieci Syjonu otrzymały błogosławieństwo Ducha Świętego późnego deszczu podczas tego rocznego święta namiotów, proszę was wszystkich o dołożenie wszelkich starań, aby głosić Ewangelię w Samarii i aż po krańce ziemi, mocą Ducha Świętego, którego otrzymaliście. W tym roku, aby sprawić radość niebiańskiej matce w dniu Nowego Jeruzalem. Zespoły, które występowały w Lincoln Center w Stanach Zjednoczonych, odwiedziły Koreę, aby uczestniczyć w obchodach Dnia Nowego Jeruzalem. Członkowie rodziny Syjonu z Mongolii i Japonii, a także członkowie rodziny Syjonu z Malezji i Indii, zebrali się tutaj, aby wziąć udział w dzisiejszym wydarzeniu. Wierzę, że wszystkie dzieci Syjonu z całego świata złożą wielką chwałę, podziękowanie i cześć Ojcu i Matce dzisiaj poprzez wydarzenie upamiętniające Dzień Nowego Jeruzalem ze swoją dobrą intencją wychwalania ojca i matki. Wierzę, że ojciec i matka obdarzą obfitymi błogosławieństwami i darami Ducha Świętego wszystkie wydarzenia, które dzieci Syjonu przygotowały w imieniu serc wszystkich członków. Tak jak matka nauczyła nas dzisiaj, mam nadzieję, że szybko będziemy dzielić się Ewangelią w Samarii i aż po krańce ziemi przez resztę naszego czasu, abyśmy mogli odnaleźć nawet najmłodsze rodzeństwo. Ilekroć niebiańska Matka naucza nas swoimi słowami. Zawiera naukę. Zawsze miłujcie się nawzajem. Musimy wypełniać Ewangelię w posłuszeństwie nauce Matki. Droga Ewangelii musi być tą, na której nikt z mieszkańców tej ziemi nie czuje się samotny. Spójrzmy na Ewangelię Jana rozdział 13. Ewangelia Jana, rozdział 13, werset 34. Nowe przykazanie daje wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się i wy wzajemnie miłowali. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Bóg dał nam nauczanie, nowe przykazanie, czyli nowe przymierze daje wam, abyście się wzajemnie miłowali. Jest powód, dlaczego Bóg umieścił termin miłość w treści nowego przymierza. Jak opisany jest Bóg, w pierwszym liście Jana w rozdziale czwartym jest napisane, Bóg jest miłością. Dlatego wszyscy na świecie powinni naśladować tę miłość. Obecnie Ukraina i Rosja są w stanie wojny w Europie, a Izrael i Hamas są w stanie wojny na Bliskim Wschodzie. W różnych częściach świata, gdzie ludziom brakuje miłości niebiańskiej matki, powstają konflikty z powodu nieporozumień między sobą. A tragiczne wydarzenia takie jak wojna, które mają miejsce tu i tam w tej globalnej wiosce. Wyrządzają krzywdę ludziom. Jednak Bóg oświecił wszystkich ludzi na świecie, że musimy się wzajemnie kochać. A jedną z najważniejszych nauk, jakie niebiańska matka dała wszystkim dzieciom Syjonu po przyjściu na tę ziemię, jest miłujcie się nawzajem, prawda? Spójrzmy na pierwszy list Jana rozdział czwarty. Pierwszy list Jana rozdział czwarty, werset siódmy. Umiłowani, miłujmy się nawzajem, gdyż miłość jest z Boga. I każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. Tego właśnie naucza nas Biblia. Cały świat powinien przypominać usposobienie Boga. Czy Bóg nie daje swoim dzieciom zasad nowego przymierza i nie nauczy ich o poświęceniu, oddaniu i miłości ukrytych w nowym przymierzu, aby mogły go przypominać? Ponieważ Bóg jest miłością, głosząc prawdę nowego przymierza, zostawił nam słowa, miłujcie się wzajemnie, jako przymierze i przykazanie. Co zatem Bóg zamierza dokonać w nas poprzez tę miłość? Znajdźmy inny werset w Liście do Rzymian, rozdział 13. Spójrzmy na list do Rzymian rozdział 13, werset 10. Miłość bliźniemu złego nie wyrządza, wypełnieniem więc zakonu jest miłość. Istnieje stare przymierze i nowe przymierze. Co on mówi, że jest wypełnieniem wszystkich przymierzy i przykazań? Ponieważ Chrystus przyszedł na tę Ziemię, aby dać nam życie, rozrywając swoje ciało i wylewając swoją krew. Mogliśmy wejść w prawdę nowego przymierza, dzięki której możemy zostać uwolnieni od naszych grzechów, otrzymać nowe życie i życie wieczne. Prawda? Bóg nauczył nas, że miłość jest wypełnieniem wszystkich praw Niedawno otrzymaliśmy błogosławieństwo Ducha Świętego Późnego Deszczu poprzez Święto Namiotów Jest napisane, że wśród błogosławieństw Ducha Świętego Późnego Deszczu jest wiele darów Zobaczmy pierwszy list do Koryntian rozdział 12, werset czwarty. Spójrzmy na rozdział 12, werset 4. A różne są dary łaski, lecz duch ten sam. I różne są posługi, lecz Pan ten sam. Tutaj dary odnoszą się do darów Ducha Świętego. Zobaczmy werset 5. I różne są posługi, lecz Pan ten sam. I różne są sposoby działania, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. A w każdym różnie przejawia się duch ku wspólnemu pożytkowi. Jeden bowiem otrzymuje przez Ducha, mowę mądrości, drugi przez tego samego Ducha, mowę wiedzy, inny wiarę w tym samym Duchu, inny dar uzdrawiania w tym samym Duchu. Jeszcze inny dar czynienia cudów, inny dar proroctwa, inny dar rozróżniania duchów, inny różne rodzaje języków, inny wreszcie dar wykładania języków. Wszystko to zaś sprawia jeden i ten sam duch, rozdzielając każdemu poszczególnie, jak chce. Przejdźmy do wersetu 29, aby dowiedzieć się więcej o Duchu Świętym, który daje nam Bóg. Zobaczmy werset 29. Czy wszyscy są apostołami, czy wszyscy prorokami, czy wszyscy nauczycielami, czy wszyscy mają moc czynienia cudów, czy wszyscy mają dary uzdrawiania, czy wszyscy mówią językami, czy wszyscy je wykładają? Starajcie się tedy usilnie o większe dary łaski, a ja Wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Przejdźmy do rozdziału trzynastego. W rozdziale trzynastym wersecie pierwszym Bóg daje nam znać, że miłość jest najdoskonalszą drogą. Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. I choćbym miał dar prorokowania, i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę. I choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił. A miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym rozdał całe mienie swoje, i choćbym ciało swoje wydał na spalenie. A miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Miłość jest cierpliwa, miłość jest dobrotliwa, nie zazdrości. Miłość nie jest chępliwa, nie nadyma się, nie postępuje nieprzystojnie, nie szuka swego, nie unosi się, nie myśli nic złego. Nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się raduje z prawdy. Wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Miłość nigdy nie ustaje, bo jeśli są proroctwa, przeminą. Jeśli języki, ustaną. Jeśli wiedza, wniwecz się obróci. Bo cząstkowa jest nasza wiedza i cząstkowe nasze prorokowanie. Lecz gdy nastanie doskonałość, to, co cząstkowe, przeminie. Werset jedenasty. Gdy byłem dziecięciem, mówiłem jak dziecię, myślałem jak dziecię, rozumowałem jak dziecię. Lecz gdy na męża wyrosłem, zaniechałem tego, co dziecięce. Teraz bowiem widzimy jakby przez zwierciadło i niby w zagadce. Ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznanie moje jest cząstkowe. Ale wówczas poznam tak, jak jestem poznany. Teraz więc, pozostaje wiara: nadzieja, miłość te trzy. Lecz z nich największa jest. Co jest największe? Miłość. Ojciec i Matka przyszli na tę ziemię, aby pokazać nam tę miłość, minęło 60 lat od ustanowienia Syjonu w 1964 roku. Zawsze prowadzili nas z miłością przez ostatnie 60 lat, mówiąc: Droga Ewangelii musi być tą, na której nikt nie czuje się samotny. Dzięki tej nauce Bóg nie opuszcza ani jednego członka, któremu brakuje wiary lub pozostaje w tyle. Lecz pamięta o nich, modli się za nich i opiekuje się nimi. W ten sposób Bóg poprowadził kościół Boga, aby ustanowił ponad 7800 Syjonów w 175 krajach na całym świecie. Około 3 700 tysięcy członków weszło w to łaskawe dzieło oddawania dzięki, chwały i uwielbienia ojcu i matce w Syjonie, zjednoczonej owczarni. W ten sposób Bóg uświadomił nas, że miłość jest najdoskonalszym prawem, a wypełnienie prawa jest zakorzenione w miłości. Dlatego wszystkie dzieci Syjonu, od najmłodszego do najstarszego, powinny zawsze wiedzieć, jak szanować, uważać i okazywać miłość sobie nawzajem, aby nasz Syjon zawsze był wypełniony radością, szczęściem i śpiewem tak, jak podoba się to ojcu i matce. Wierzę, że Syjon powinien zawsze rozbrzmiewać takimi niekończącymi się radosnymi dźwiękami. Spójrzmy na Ewangelię Mateusza, rozdział 25, werset 31. Rozdział 25, werset 31. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały i będą zgromadzone przed Nim wszystkie narody i odłączy jedne od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. I ustawi owce po swojej prawicy, a kozły po lewicy. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: pójdźcie, błogosławieni Ojca Mego. Odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść. Pragnąłem, a daliście mi pić. Byłem przychodniem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, mnie. A odwiedzaliście mnie, byłem w więzieniu, a przychodziliście do mnie. Wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi tymi słowy: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, a nakarmiliśmy Cię, albo pragnącym, a daliśmy Ci pić? A kiedy widzieliśmy Cię przychodniem, i przyjęliśmy Cię, albo nagim, i przyodzialiśmy Cię? I kiedy widzieliśmy Cię chorym, albo w więzieniu, i przychodziliśmy do Ciebie? A król, odpowiadając, powie im, zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. Król powiedział, byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Oni zapytali, panie, kiedy widzieliśmy cię nagim i przyodzialiśmy cię? Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. Wyjaśnił nam to w ten sposób. Dlatego w Ewangelii Jana w rozdziale 13, w wersecie 34, Bóg oświeca wszystkie swoje dzieci, mówiąc: Miłujcie się nawzajem, kiedy dał nowe przymierze. Kiedy mówimy, dobrze przestrzegamy przykazań i przymierza Boga. Ostatecznie oznacza to, że wszystko powinno pochodzić z miłości i opierać się na miłości. W przeciwnym razie wszystko będzie tylko miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym, wydając dźwięki bez znaczenia i jedynie wypełnionym powietrzem hałasem. Dlatego jesteśmy wezwani, aby przepełnić je miłością. To właśnie to uświadamiają nam niebiański ojciec i niebiańska matka aż do dzisiaj. Dzisiaj obchodzimy Dzień Nowego Jeruzalem. Przez ponad 40 lat niebiańska matka pielęgnowała nas, troszczyła się o nas i dokonała wszystkiego swoją miłością. Czy nie dlatego możemy być tutaj dzisiaj? Teraz rozszerzmy ofiarną miłość Ojca i Matki na naszych braci i siostry, aby cała ludzkość na całym świecie mogła zjednoczyć się w miłości, harmonii i jedności, a nie w konflikcie i kłótni. Mam nadzieję, że rok 2024 będzie naprawdę łaskawy w wypełnianiu prawa, które Bóg chce, abyśmy wypełnili. Mam również nadzieję, że niesamowite dzieło zostanie wykonane na całym świecie, w którym każdy Kościół łaskawie wypełnia swoją misję i rolę, okazując miłość w swoich lokalnych społecznościach, aby wszyscy ludzie mogli nauczyć się miłości, obserwując Kościół Boga. Myślę, że to będzie moment, w którym spełni się życzenie matki. Mam nadzieję, że takie błogosławione dzieła będą miały miejsce jednocześnie na całym świecie. Co więcej, jestem głęboko wdzięczny niebiańskiej matce, która odrzuciła chwałę nieba, założyła namiot ciała i przyszła na tę Ziemię, aby nas zbawić. Gdyby nie grzeszne, niebiańskie dzieci. Ona otrzymywałaby chwałę i cześć od miliardów aniołów w królestwie niebios. Jednak zdecydowała się założyć dla nas namiot z ciała i zaczynając od modlitwy o świcie przez cały dzień poświęca swoje serce i troskę członkom rodziny Syjonu. Kiedy myślimy o niebiańskiej matce, chcę powiedzieć w imieniu nas wszystkich: Niebiański Ojcze i Niebiańska Matko, dziękujemy Wam. Kochamy Was. Wszyscy czujecie to samo, prawda? Czy wszyscy razem powiemy, Ojcze i Matko, kochamy Was? Ojcze i Matko, kochamy Was. Dziękujemy. Dziękuję Wam bardzo. Szczęść Boże.